Siemano, dzień dobry wieczór i cześć, ja jestem zły Maciek, a to jest demo Resident Evil siedem teaser Beginning Now. Więc rozpoczynamy sobie nasz, że tak powiem, pierwszy horror na P S cztery. No cóż, nie widziałem żadnego filmu, znaczy widziałem tylko jakiś tam gif chyba na Facebooku z tego trailera chyba, albo trailera, albo gameplaya. I mam nadzieję, że będzie to tak samo fajne, jak mi, jak mi się tutaj wydaje, że będzie fajne. <laughs> No widzę, że Capcom, no w sumie Resident Evil Capcom. Znaczy ja tam powiem wam, że, że w żadnego Residenta praktycznie nie grałem więcej niż pół godziny. Więc e, moja, moja przygoda z Residentem nie jest e, praktycznie jakaś super ekstra zajebista, co nie? E, więc tak, włączyłem sobie grę, żeby zobaczyć, jak ona ogólnie wygląda. Ale po, zaraz potem wyłączyłem, no bo wiadomo, po co mam sobie spoilerować, więc zaczynamy! Ale ogólnie już mi się podoba i chyba nawet kupię sobie tę grę. Kupię sobie, na pewno sobie kupię. Na pewno. <laughs> Ogólnie jesteśmy z jakimś... My jesteśmy chyba przywiązani do krzesła czy coś. Kamera przed nami była. Tu jakiś inny gościu. Jakiś chyba, nie wiem, ślepy czy coś.
Ow! Keep still. Damn it.
Ja teraz nie ruszę kamerą, to to się to ka- kamera ruszy się sama z siebie. I dobra. I teraz, teraz właśnie pokręciłem się trochę i wyłączyłem od razu. Ale muszę wam powiedzieć, że kurczę, naprawdę... Mm, lubię takie coś, lubię. <laughs> Znaczy no po prostu, no cóż, no. Hmm. Jakby to powiedzieć, na pewno nam się spodoba. Tak samo jak Outlast, Outlast dwa demo też na pewno nam się spodobało, znaczy mi się spodobało. I, a i się tak zastanawiam właśnie, czy przypadkiem nie kupić, to znaczy nie kupić sobie na P S cztery, co bardziej jest prawdopodobne, że, że właśnie sobie wszystkie teraz gry będę kupował na P S cztery. Chociaż niby mam na Steamie te tam ponad pięćset gier, ale coś wolę mieć te fizyczne kopie. Wyjdź z domu. Wyjdź z domu. No dobra. Ogólnie strasznie mam ciemno. Nie wiem, czy wy ma, nie wiem, czy wy tak macie, ale ja mam po prostu praktycznie samo, no, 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 strasz, no strasznie ciemno. Po prostu strasznie ciemno mam. Wow. Okej.
<laughs> No dobra, mm, nie wiem, czy ja mogę sobie, czy, nie wiem, czy ja mogę sobie jakoś rozjaśnić ten ekran? Okej. Ogólnie teraz widzę, że jesteśmy, przy, przynajmniej teraz widzę, gdzie jesteśmy, w, jakim, w jakimś pomieszczeniu, czy jakiś pokój, nie wiem, nie wiem, o cholerę chodzi. Dobra, danger. O! Czy, o, nawet rączkę mamy. Hmm, o! Wow, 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 wow. Stary. Mogę się jakoś wychylić? Co to? O, ekwipunek chyba. Okej. Skakać nie... O! Mogę się skradać. O, jak mogę się skradać, no to już widzę, że Outlast będzie. Dobra, e, X. Brakuje bezpiecznika. No to chyba będziemy, chyba będziemy musieli skądś wziąć bezpiecznik. Co to? Rozniosę ich na strzępy. I shall dash them against the stones. No dobra. Telewizor może wyłączymy? Nie masz kasety wideo. Hmm. No dobra. Hmm. Co możemy tutaj zrobić takiego ciekawego? No chyba nie wiem, no chyba wyjść. No bo nic innego raczej tu nie, nie znajdę, chyba że coś nie wiem w pudełku albo... O! Uwaga! Oj! Nie! Znaczy, no dobra, stary. Mm, nie chciałem tego wciskać. Bo za bardzo, za, za głośno nie mogę się chyba tutaj za, zachowywać. Za, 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 za bardzo... I w ogóle. <laughs> Holy shit! Ty, naprawdę fajnie to wygląda. U, okej. Widzę, że tu jakieś... Jakaś dziwna masakra się zrobiła. Hmm. Ciekawe. <laughs> Bardzo ciekawe. No, kurde, jego mać. No dobra. Eee, no, że tak powiem, okej. Kurde, wow, to mój cień? Mój cień. Jestem łysy, patrzcie! O, żeż kurde. Wow. Jakieś kurze nóżki, czy co? Laleczki. Może jesteśmy w jakimś schowku. Drzwi zabite, zabite, normalnie zabite. Oj, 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 o kurde. Tu jest dosyć jasno, dzień jest ogólnie, więc spoko. O, żeż kurde. A zajebiście to wygląda, ja pierdzielę. Szkoda, że nie mam demo P T. Naprawdę szkoda, naprawdę szkoda. Kurczę, jeśli jest, powiedzcie mi, jeśli ktoś z was ma P S, ma P S cztery i jeśli jest jakikolwiek sposób, ufuj, Czy jest jakikolwiek sposób na to, żeby zdobyć, jakkolwiek zdobyć P T na P S cztery, gdzie nie ma P T? To dajcie znać w komentarzach, bo naprawdę, naprawdę chciałbym. Wow, co to jest? Jakieś flagi, jakiś, jakiś ptak. Ty, to ptak jest. To, to, to kruk jest. Holy shit, kruk rozpierdzielony, ja nie mogę. Kurde, cały czas słyszę jakieś dziwne kroki. Oh my god. Kurde. Co mamy w garze? Głowę. O, mniam. Hmm. W sumie zjadłbym coś. <laughs> Okej. Co, co, co? Niewielka dziurka od klucza. Aha, czyli musi... Czy... Kurde, strasznie wolno się obracam. Wiecie co? Ja chyba muszę sobie to zmienić. Bo strasznie, naprawdę strasznie wolno się obracam i nie podoba mi się to. Dobra, teraz może będzie zajebiście. Zaraz zobaczymy. O, no teraz mi się podoba. Kurde. Mogę biegać jakoś? Co to, co, co, co? Ty. A to zajebiście wygląda, holy shit. Okej, nie wiem po co ta opcja jest, ale pewnie do czegoś na pewno. Ja pierdzielę, kurde, ale to zajebiście wygląda, kurde, i macie będę ca- cały czas tak pierdzielił, że jak to zajebiście wygląda, wow. Okej. Uuu, konie. Albo krowy, znaczy też, no krowy, albo konie. Nie wiem, szczypce. O, okej. Holy motherfucking shit, what the fuck is this? Jakoś... What the fuck? Sprawdź ekwipunek. Szczypce. Zbadaj przedmiot. No spoko, tylko... Zaraz, zaraz, zaraz. Co ja mam tu zrobić? Użyj przedmiotu. Nie mogę. Połącz przedmioty. No w Rezydentach, z tego co wiem, to było właśnie coś takiego, że, że, że połączyć można przedmioty i tak dalej. Co jest? Zaraz, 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 jeszcze raz. Wydostanie się stąd um, um, umożliwiłby klucz. No właśnie, klucz. Tylko skąd, skąd ja mam wziąć ten klucz, kurde? Hmm. O, szczypcami mogę to chyba rozwalić. Na pewno. Tak. Oh yeah! Kurde, już na pewno to kupuję. Na pewno to kupuję. Uwaga, chwila prawdy. O, kaseta. Opuszczony dom. Hmm. Nie za bardzo chyba będzie mi się podobać ten film, ale zobaczymy. Dobra, idziemy do pokoju sobie obejrzeć ten film. Okej, tu akurat nic nie ma. Nic za nami nie łazi, chociaż wcześniej coś łaziło, kurde. Jeszcze mogę na górę iść. Jest żona Slendermana. O, żeż kurde, czekaj, czekaj. Oh my god. Holy fuck, man.
No dobra, nie mamy prądu jak na razie, więc i tak nic nie zrobię. Ale... O, Jezu! Okej, dobrze, dobrze, dobrze. Ja już stąd wychodzę. Ja już stąd idę. Ja już stąd idę. Yy. Dobra, idę stąd, pierdzielę to. O, buty widać. Dobrze, dobrze. O, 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 coś tu, coś tu mamy. Sztuczny palec. Hmm, czy aby na pewno palec? <laughs> No dobra, dobra, dobra. Mamy ten film, to sobie puścimy go. Oh my god. What the fuck, man? Słyszeliście te warknięcia? What the hell? Ty. A to tutaj miałem iść. Fuck. Drzwi zamknięte były? Oh. Oh my god. Holy shit. Oh my god, jo, ale mam siary. Holy shit. No zamknij te drzwi. Ja pierdzielę. Huh, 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 dobra. Włączamy sobie kasetę. Kasetę. Kasetę, dawaj, no, kasetę. Okej. Co to będzie ciekawego takiego? The Haunted House. Dalvey Haunted House. No dobra. Zepsuło się. U, a jednak coś jest.
Who?
O!
Where did you find this guy?
O, chodzić mogę.
Give me a break, Pete.
Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo.
That was two fucking years ago.
I don't do A D R.
Spoko.
This new guy? I'm not feeling it.
Again?
Just don't be surprised if we have to make a change. New plan. We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro.
Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay?
No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy? Ecstatic.
Kurde, to mi przypomina trochę V H S. Taki film horrorowy, nowy dosyć. Że coraz inne to coraz bardziej... Coraz inne kasety, znaczy po prostu inne kasety włączały się i różne historie horrorowe krótkie były.
Are we rolling?
Polecam.
All right, let's go.
Jedynka, dwójka, trójka już nie są takie fajne. Znaczy jedynka jest fajna, dwójka, trójka, czwórka nie jest fajna.
Get out of the way.
Ale jedynka była zajebista.
It's locked.
It's open. <laughs> No spoko.
After you.
Ale naprawdę świetnie to wygląda, ja pierdzielę.
So, why are we in hell this time? Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted?
Fuck me. I was an anchor, you know?
Weekend sub, Pete. Not anchor.
What's that?
Nothing.
Hmm. No dobra.
What's the story, Andre?
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual.
A świetnie to wygląda.
How long did you say this place has been abandoned?
Coś słyszałem.
Clancy, get a shot of this. This will make a great cutaway. So, uh, Hillbilly Joe and his family go missing.
Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently.
Ah, shit! I know I should have worn my good shoes.
<laughs> Hmm. Co będzie w tym lodówce?
Oh, shit.
To samo?
Glad I had my shot.
Na pewno. Ty, jakim cudem on filmuje?
Although, this would make a great backdrop.
A pewnie ma na tym.
Andre, what do you think?
Na czole. GoPro. <laughs>
Andre?
O! Co jest?
Andre! Andre! Clancy, you see where Andre went?
Clancy?
Where is he? Unfucking believable. This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a, a good cameraman like you, Clancy, you stick with me.
A, gościu się boi. A to my teraz sterujemy inną osobą. No spoko, spoko, spoko. Ty! A to nie był przypadkiem jak ten gościu z początku? Ten, co nam tam próbował uw- nas uwolnić? Ty, a może?
What the fuck was that? Did you hear that?
Oh shit. Oh shit.
Andre? Where the fuck is he?
Where the fuck is he? Okej, znowu mam ciary.
Andre, where are you, man?
Słyszę kroki, kurde. Nie wiem, czy to moje kroki. Nie mogę zoomować. O, kurde. Jakaś dziwna muzyka.
What the hell?
Co? Co, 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 co? Wow. O, stary.
You gotta be fucking kidding me.
Coś ty zrobił.
All right, new deal. We, we find Andre and we go. I mean, fuck this show.
Okej, okej. Możesz, kurde. No to jakaś grubsza sprawa tutaj jest. Nie no, jak na demo to naprawdę fajnie, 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 fajnie się rozpoczyna. Ty, tak wysoko? Dobra, wydawało mi się, że wysoko.
O kurde. Widzicie go? <laughs> Aż mi się przypomniał jeden taki film. Eee, The Blair Witch Project, czy coś takiego. Ja pierdzielę. I ostatnia scena. Dokładnie coś takiego. Ja boję się do niego podchodzić. Ty, on wisi? <gasps> On kurde wisi na sznurku? What the fuck, man? Holy shit. Ty. Okej. Ja pierdzielę. <gasps> Oh shit. Rozniosę cię na strzępy. Oh my god. Okej. Okay. Ej, teraz się boję odwrócić. Znaczy... Mm, ajajaj. A Jezus Maria, jak ja nienawidzę. Ty, no właśnie, właśnie, czekaj, czekaj. Bo ja mogę teraz chyba... O właśnie! Bo ja wcześniej o tym nie wiedziałem, a teraz mi się otworzy. I ja tam wejdę. Niczym Vader. No i spokoj, co teraz? Uff, o ja pierdzielę. Jakieś buty śmierdzą, co, co, co? Klucz! Klucz do tylnych drzwi. Mogę zejść? Nie ma drabiny. Więc raczej tam nie zejdę. No dobra. Mamy klucz do tylnych drzwi. Tylne drzwi. Gdzie są tylne drzwi? Właśnie, kurde, chyba... <gasps> Ty! Trevor z G T A pięć! Stary, co ty tu robisz? Nie, ale serio. Ale serio. Okej, ja się powolutku i... <gasps> Jezus Maria! O fuck. Boję się odwrócić teraz. Mm. A ja... Jezu! O kurde, otwarte drzwi. Dobra, drzwi się otworzyły po prostu. Oh shit, oh shit, the motherfucker. Oh my god. Dobra. Oh shit, ale ja mam ciory. Fuck, man. Znowu słyszę kroki. W zbiorniku nie ma wody. No spoko. Rower. <laughs> Znowu słyszałem jakieś kroki, no. Zdaje się, że można coś tam włożyć. Mm. <laughs> Okej. Kurde, no nie no serio, no ja mam jakieś ciary, bo... No. Nie, teraz na pewno słyszałem kroki.
Amunicja pistoletowa, holy fuck. No tak, bo z tego co pamiętam, to w Resident Evil były, były chyba zombiaki i pistolety. Coś takiego. W każdym razie to Resident Evil nie przypomina żadnego Resident Evil wcześniejszego. Ja wiem, jak wyglądają, chociaż nie grałem, ale wiem, jak wyglądają. To jest zupełnie co innego i takie coś mi się strasznie podoba. Pusty notatnik. No dobra, ale, ale go wziąłem, ale go wziąłem. Więc na pewno do czegoś się przyda. Amunicja pistoletowa znowu. Nie mogę się tak za bardzo roz, roz, rozglądać, bo... Okej. Klucz? Zamknięte. Spoko, a, a klucz? Czekaj, czekaj, a klucz? Yy, użyj przedmiotu, nie mogę. Nie mogę. Czyli to nie do, to nie do tego będzie, no spoko. Uff, hmm, okej, okej. <clears throat> Dobrze, dobrze, dobrze. Okej. Aj się, ta motherfucker, motherfucker, moje, moje, my god. Dobra, pierdzielę, to idę. Dobra, gdzie ten Trevor jest? Trevorku! Się, motherfucker. Widziałem jakiś cień. Albo mi się wydawało, na pewno mi się wydawało, no kurde, jego mać. Jakiś zamazany obraz, ale one chyba były już tu. Nie wiem gdzie teraz, nie wiem gdzie iść. Ty, mam palec. I have a fucking finger. So I can... <gasps> Zaraz! Zaraz, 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 ja chyba wiem, o co chodzi, ja chyba wiem, o co chodzi. Ja chyba wiem, o co chodzi. A, można sprintować, dobra, spoko. Tak jak w Battlefieldzie, czyli przytrzymywać lewą gałkę analogową. Dobra. Tutaj chyba można włożyć palec. No ej. Kurde, myślałem, że... <laughs> Myślałem, że mogę tam włożyć palec, chociaż to byłoby trochę bez sensu, tak? No dobra, trudno, trudno, trudno. Lecę, lecę dalej. Wróciłem się i co teraz? I co teraz, i co teraz? Lecę na górę. Pierdzielę, lecę na górę. Bo, bo tutaj już byłem, tu jestem bezpieczny. Tak jakby bezpieczny. Znowu tego manekina nie ma i znowu będzie pewnie zaraz. Z zaraz na pewno się pojawi, kurde, S M S mi przyszedł. Już się, kurde, boję. No dobra, spoko. Czyli tutaj nic nie zrobię. O, ale normalnie to będzie zajebista produkcja. Już wam to mówię, już wam to mówię.
Okej. Było coś usmażyć? Ale ten Trevor, kurde. Czyli co? W tym... W tej czy... W tej części nie będzie żadnego zombiaka czy coś, tylko będzie taki Trevor? Jakiś, jakiś taki, taki, nie wiem. Jesteśmy, jesteśmy w jego domu? To się okazuje... <gasps> Jezus Maria! Okazuje się, że to nie jest opuszczony dom tak naprawdę. No spoko. Nie zas... Nie, nie, nie. Okej. Zaraz mnie... Na pewno zaraz mnie coś tutaj ten... Oh shit. Oh shit, oh my god. Oh my god, shit, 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 shit. Oh my god. Okej, używaj klucza. <gasps> Shit. O się mother, ja pierdzielę. Okej. Okej. Okej, Trevor. Wygrałeś tym razem. O, jeszcze. Holy fuck. A, to ten gościu, to ten gościu. <gasps> Oh shit.
We gotta get the hell out of here.
No dawaj, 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 dawaj. Oh my god. Czy co to jest? Oh my god. To mi, teraz to mi przypomi- przypomniało trochę R E C. Pierwszego R E C. Nieszczęśliwe zakończenie. Nieszczęśliwe zakończenie! Ty! To w demo było jeszcze jakieś szczęśliwe zakończenie? Witaj w rodzinie. dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące siedemnastego z gwiazdeczką oczywiście, czyli może być przesunięte. Kup teraz. A kupię teraz, pierdzielę to. <laughs> Dołącz do programu Ambasador marki Resident Evil. <laughs> No spoko, nie no, ja pierdzielę, ale kurde. E, tak samo jak kurde... No... Outlast dwa. Tak samo zajebiste demo. E, czyli demo, trailer, demo, trailer. Teraz jest, teraz jest taka w sumie moda na demo trailery, ale strasznie mi się to podoba. Lubię coś takiego. Już wolę to, niż kurde na przykład, nie wiem, ściąganie z neta pełnej wersji dla przetestowania, a potem dopiero kupowanie pełnej, pełnej wersji. <laughs> Dobra. No cóż, to by było tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wiecie, czy na P S cztery są jeszcze jakieś inne takie horrory właśnie takiego typu, nie, nie, nie tylko takiego typu, to dajcie znać, bo ja jestem zupełnie nowy w P S-ie, jestem tu zupełnie nowy w PlayStation cztery, bo trójki nie miałem, trójka mnie ominęła, a dwójkę miałem przez jakiś czas.
Więc, e, że tak powiem, żadna gierka nie jest mi znana z P S A z ostatnich lat. Więc piszcie w komentarzach, co macie tam, co macie tam ciekawego do, do... Ogólnie, no, no, do zaproponowania. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym materiale. Na razie.